Lubiłem twoją aksamitną joni, Annalena, długie podróże w delcie twoich nóg. Dążenie w górę rzeki do twego bijącego serca przez coraz dziksze prądy sycone światłem chmielu i czarnych powojów. I naszą gwałtowność, i triumfalny śmiech, i pośpieszne ubieranie się w środku nocy, żeby iść kamiennymi schodami górnego miasta. Oddech wstrzymany z podziwu i ciszy, porowatość zużytych głazów i portal katedry. Za furtką do plebanii ułamki cegieł i chwasty w ciemności, dotyk szorstkich oskarpowań muru. I później patrzenie z mostu na dół na sady, kiedy pod księżycem każde drzewo osobne na swoim klęczniku, a z tajemnego wnętrza przyćmionych topoli stuka echo wodnej turbiny. Komu opowiadamy, co zdarzyło się nam na ziemi? Dla kogo ustawiamy wszędzie wielkie lustra w nadziei, że napełnią się i tak zostanie? Zawsze niepewni, czy to byliśmy ja i ty, Annalena, czy kochankowie, bez imion na tabliczkach z baśniowej emalii.